Tutaj jest kapitalnie fajnie, tutaj jest kapitalnie fajnie, bo strumień fajny jest, bo strumień fajny jest. Witam, witam, bardzo fajny strumień tutaj jest, bardzo fajna woda, a woda zdrowia doda, bardzo fajna woda. Pozdrawiam wszystkich tutaj z tego pięknego miejsca, z tego pięknego strumienia i na razie cześć. Strumień, strumień, strumień fajny, strumień, strumień kapitalny, strumień bardzo fajny jest, tak jest, bardzo fajny jest.